Hej, witam was bardzo serdecznie, z tej strony GieterName i dziś kontynuujemy naszą przygodę w Diablo trzy wraz oczywiście z Dyziem i Centrusiem.
No cześć.
Cześć.
Dobra, lecimy. E, trochę tutaj nie, nie jesteśmy w tym samym miejscu co ostatnio, możliwe, bo jak wylogowaliśmy się i weszliśmy znowu do gry, to wyniosło nas na początek, musieliśmy znowu przejść do tego momentu, no ale tam troszkę levela, czy tam trochę zmiana miejsca, to nic nie zmienia.
Za mało furii.
Przechodzimy kolejne poziomy.
No dobrze, zaczęliśmy. No kurde.
O!
No, przedtem to
Dlaczego nie?
Ave Regis, Ave Leodas.
Zostaw go!
Twoja magia.
Czekaj chwilkę, okej.
Kim jesteś?
Wkrótce się dowiesz. Pomóż mi znaleźć mój ekwipunek, a sowicie cię wynagrodzę.
Okej. To co, szukamy jego ekwipunku.
Powiedz, co cię sprowadza w to przeklęte miejsce?
Idę zmierzyć się z królem szkieletów.
Boże, znowu ty gadasz.
Ja też.
<laughs>
Dobra, co my tu mamy? E, w ogóle zmieniłem sobie trochę stylówę, już nie chodzę z tarczą, chodzę z dwoma... E, z dwoma... Pfu. No.
Dual wielding.
Dual wielding, ale że broń... No, wiesz, z tarczą też jest dual wielding. Chodzi mi o to, że mam już tarczę i maczugę, więc jest good.
Nie biję startą.
Nabieram nowych sił.
O, dziewiąty poziom. Fajnie. O, o jakaś podróżnica siekiera. O, mam jakiś nowy ten. Poczekajcie, ja muszę rozdam, rozdać skilla. Wow, mam nowy skill.
Gieter, masz, czekaj, ja tobie dam tego.
Słucham.
Siekierę, bo i tak siekierę nie używam.
A co to jest takie coś jak...
Ale teraz widać, że one są lepsze, te potworki.
O. Dobra. Co my tu mamy? Mam jakiś nowy, mam jakąś fajniejszą siekierę od... To, to ma osiem cztery.
Weź siekierę. Weź siekierę.
Kurde, dwu... ale ta, ale ta siekiera jest słabsza od tej pałki, którą mam.
No ale tu leży na ziemi.
A, tutaj.
Ja zabrałem.
No kurde. Masz.
Okej. Okay. Um, wow, o wiele lepsza. Wymienimy sobie.
Bo ja chyba mam sztylet, tak mi się wydaje, ale i tak mnie atakuje przecież.
Dobra.
Tylko...
Ma ktoś...
Okej, jesteśmy już. Zaczynamy dalej. Dobra. Mm, co mi tutaj? Złoto.
Złoto. No ale dobra, siekierkę mam fajną. Fajnie się świeci. W ogóle jak fajnie wygląda. A tu wolałbym dwie siekiery, ale nie mam takiej drugiej. O, jacyś nowi przeciwnicy. Oni się człowiek nazywają?
No.
O, wyposażenie wojownika.
Czekaj, czekaj.
Jestem Kormak, wojownik z zakonu templariuszy.
Na górze ma stąd.
Jak on się nazywa?
No tutaj ma to.
Jeżeli szukasz króla szkieletów, i tak trafisz na Jondara.
Templariusz. Na jądra.
Nie ma powodu, żebyśmy ruszali na łowy w pojedynkę.
On nazywa się Kormak.
Nie, nie ma.
Wow. Nowy skill też wziąłem, fajny.
Tu portal otwieram.
Wracamy do miasta?
Nie.
Po co? A, możemy wrócić w sumie. Ja posprzedaję sobie kilka rzeczy. Jak już jest tutaj takie... Takie fajne rzeczy. To why not? Why not? Hmm. Podejdźmy najpierw...
Kowal, niszczymy.
Znaczy... Hmm. Zapomniałem, miałem kilka fajnych rzeczy, ale powywalałem, no ale już.
Właśnie, ulepszę sobie.
Też sobie
A, kasy nie mam.
do kowala podejdźmy, wykonaj. I pozamieniajmy trochę... A, to jest dwuręczny, to nie? Na magiczny proszek, subtelna esencja. Tarczy nie chcę, by the way. Co to krótki kłuk aniołów też nie chcę. O, fajne rzeczy mam. Dobra, odłożę do swojej skrzynki. Skrytki. Tutaj widzicie też mam jakieś kilka itemów. Tak, gram też na innym koncie. Tak, nie do nagrywania. I tutaj sobie chowam.
Tutaj jest książeczka.
O właśnie, książeczkę weźmy.
No, ukry...
To ominęliśmy ostatnim razem, tutaj sto dwadzieścia P D
Mój
Nie, ona jest zawsze po
daje.
najdroższy Hedrigu.
tym, po questie z tego.
Tak?
Nie rozpaczaj, ukochany, zrobiłeś co w twojej mocy.
Dobra, to idziemy.
Czas, który spędziliśmy razem, znaczy więcej niż słowa.
E, to jest katedra poziom trzeci. A po co tak robię? Bo przechodzimy sobie razem z Dyziem, jak nie nagrywamy, a że e, chcemy trochę z Dyziem, tam jakby Centrus też, to też możemy z nim, to tam bez różnicy.
Jednak los bywa okrutny. Twoja siła jest potrzebna, aby zakończyć koszmar, który nęka świat. Moim ostatnim życzeniem jest, abyś
A chcemy trochę
Ale co?
znalazł swój cel.
bardziej sobie fabułę podkreślić, bo tutaj mało fabuły trochę czytamy.
Na zawsze kochająca, Mira.
Ona nawet teraz gada coś, a ja to po prostu zagłuszam, albo nie słucham tego, więc na tym to polega.
Ale w fabuły jakoś nie trzeba słuchać, ponieważ widać, jak się akcja toczy.
Tak, ale na przykład dużo się dowiedziałem o tym e, ziomku, co zabił w ogóle tego e, teraz aktualnego króla szkieletów na przykład.
To z akcji można wywnioskować. No, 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 no.
To trochę jest.
Za mało furii.
Za mało furii.
Faktycznie.
Wow.
Dawajcie to, tego strażnika, bo on respi ich.
Chodź strasznik.
Wy tankujcie, to będę ich supportował. Dawaj.
Wow, ja mam skill na przyciąganie.
No ten harpun taki, fajny on jest.
Fajne.
Czarna magia blokuje nam drogę.
Co my tu mamy?
No.
Ale nie zatrzyma Templariusza!
Trrr.
Dobra, dzięki. Rozumiem.
Wygląda na to, że twój przyjaciel potrzebuje mojej pomocy.
Trochę się czuję, jak gram tym tym. Jak on się nazywa?
Szamanem.
Szamanem, jakbym grał Teemo z Lola.
Moim bractwem jest teraz Sabat Kormaku.
Bo też pluję tymi tymi właśnie.
Moce, którym służę, wkrótce będą panować nad tym światem.
Ty, silniejsi ci przeciwnicy są niż...
No. Naprawili to chyba. Przez tą chwilę.
Więcej furii.
Bounce, bounce, bounce.
Albo po prostu we dwóch nie jest takie ciężkie.
Dobra, co my tu mamy?
Wybacz mi.
Jakieś beczki.
Czarna magia Sabatów zamgliła mi wzrok.
Zdrady nigdy się nie wybacza.
Szkoda, że nie będziemy mogli wziąć templa... Ta, Templariusza.
Ale go fajnie zabił, nie? Zdrady nigdy się nie wybacza.
Dziękuję za pomoc. Pomogę ci w walce z królem szkieletów, ale pod jednym warunkiem.
Dobra, on w drużynie nie działa.
No, szkoda właśnie.
Co to jest? Aha, okej. Dobra. Idziemy. Katedra, poziom czwarty. W ogóle zwiedziliśmy tutaj wszystko?
Tak.
Ta.
Na pewno?
Ta.
Zawsze zwiedzam wszystko. Tutaj będzie dużo zwiedzania.
Ale szach na to.
Za dużo. Na co?
<laughs> Na te rzeczy.
Spoko, ja biorę skrzynię.
Ale ja chcę zrobić sobie...
Nie.
Zniszczenie, tak jest.
On dzieciami, dziećmi żyga.
Ziom, nie pędźcie tak, bo będziecie mieć większy level ode mnie o dużo.
No to chodź z nami.
No ale wy sobie chodzicie sobie gdzie.
Więcej akcji, atrakcyjniejszy materiał.
Ale ja chcę...
Pulpi.
Ja chcę złoto.
O, jest pulpit? Gdzie jest pulpit?
Może, dobra.
Ja zbieram książkę.
Gdzie jest pulpit? Tam na końcu?
Tam w prawo.
Dobra, zobaczmy co w pulpicie jest. Dobra.
Teraz błąkam się przeklęty przez ukochanego niegdyś króla. Zło gryzie moje kości. Co jeśli nie zdołam go opanować?
Czekaj, no czekaj na Piotrka.
No czekam.
Nie mogę ryzykować bezpieczeństwa Tristram.
Otworzyłeś drzwi i teraz trzeba naparzać.
Otworzyłem tylko drzwi.
Muszę udać się w głąb labiryntu. Tam w samotności dokonać żywota.
Ho, ho, ho. A teraz co to?
O, co to jest? Wow, fajne.
Muszę pamiętam.
Jeps, jeps, tak jest.
Tarczownicy.
O, tarczownicy, śmiesznie. Dobra, tarczownicy niestety polegli, no. Bywa.
Mogliśmy dać im dokończyć, może by przyzwali jakiś do potworów.
Nie, nie daliby tego, tak mi się wydaje.
Może, nie wiem. Ale tu się śmiesznie nawala. Czekaj, chodź się tutaj lukniemy.
Tam chyba do góry będziemy musieli iść, tak mi się wydaje.
O, więcej szkieletów.
Też nie wiem.
Ale fajnie, mogę zasysać im ma duszę jakby.
Bo ten sztylecik używasz, co ci dałem, ta?
Nie. Jakiś mój własny.
Nie?
Ale jak używam skilla.
No ja ci tam dałem jakiś z wysysaniem życia. Bam.
Takiego skilla mam, co wysysa duszę i mam więcej inteligencji.
W ogóle w tej grze jeszcze ani razu nie zginąłem, nie?
Ja zginąłem, fajnie się pada. Takim duchem jesteś.
Pełno przeciwników. Bounce, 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 bounce. That's right. Wszystko moje, masakra. Dobra, wyjdziecie tam, ja sobie pójdę tu. O.
To tam jest, to tam.
Co jest?
Więcej furii.
Nie wiem, pytam się, czy ciebie, ciebie pytam się coś.
Ale nie, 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 bo tu nie mogłem skilla użyć, nie wiem dlaczego.
Czyli cztery dusze zasysane.
czternaście potworów masakry. Co? Sorry, nie słuchałem cię za bardzo, wiesz?
Nie, że duszę ja wysysam tymi skillami szamana.
Aha, czekajcie, ja sobie trochę grę...
Tak, tak porównam z innymi, to barbarzyńca i właśnie szaman to są takie najlepsze postacie.
O.
I mnich jeszcze, bo mnich szybki jest.
Mi tam jak gram z Dyziem, to się fajnie czarodziejem okropnie gra, bo ma silne hity.
A reszta jakoś tak nie jest. No, ciekawie. Ciekawie się gra, ale najmniej taka e, ciekawa postać to jest właśnie ten, łowca.
Demon Hunter.
No. Jakoś tak niby łatwy.
LOL! <laughs> Ale że widziałeś, jak ja poleciałem daleko?
A bo tu masz ten skok, ta, odblokowany.
No, ale jak ja daleko lecę. Ziom.
No.
Pół, pół tego przeleciałem. Barykadę przeleciałem. What the fuck. Pa, lecę tam. Nara.
Uważajcie, bo on wybucha.
<laughs>
Wróciłem do zdrowia.
Kto wrócił do zdrowia?
Nie wiadomo. Ten kto to ci powiedział.
No mój powiedział, wróciłem do zdrowia, ale what the fuck.
A to jest skrzynka.
Mam już czternaście mikstur, miałbym dwa razy więcej, ale oczywiście musiałem znowić. I ich używać. No trudno, zdarza się. Złota pełno. Dobra, ja se skoczę, nara. <laughs> Wow! O! Trolle jaskiniowe, takie.
Ja ich duszę wystałem znowu.
Bounce! Motherfuckers.
Śmieszne są te nietoperze, dosyć śmieszną postacią jest szaman. Bo te nietoperze zlatują z góry, a to nie podpala tylko.
Bounce, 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 bounce. No. Zbieramy złoto, pełno złota.
To to wchodziło tutaj.
Tu wyjdą kolejni. Wyjdźcie, no. Łe, nie wyjdą.
Nie, to już nie ma.
O! Grubas.
Uważaj na dzieci.
Zostałem uleczony.
No te dzieci chcę zabić. Cześć chłopaki i dziewczęta. Zniszczy was moc Jimmy'ego. Masakra, that's right. Barykada, nie ze mną te numery.
Uważajcie, tutaj ten jest.
Dobra.
Ja to wskrzesza.
Tu jest ta dziura śmieszna. A my idziemy dalej. E, wróciliśmy tutaj, gdzie były te duszki, no. E, to chodźmy tam. To kawał drogi jest.
Tu do góry.
Po co do góry? Jak na górze...
No do góry, do góry, do góry.
Aha, dobra.
Szybciej będzie.
Nie widziałem, że góra nie jest odblokowana. No patrz, ten już się bije, w ogóle. Zero czekania, ja nie wiem, ja nie wiem. Pędzi do przodu.
Chodźmy na dół.
Tu jest zejście.
No. Co my tu mamy? Zwłoki. Cześć zwłoki. O, cześć przeciwnicy.
Więcej furii.
O, czekajcie, bo tu są niebiescy. Teleporterzy. Chodźcie tutaj, no.
No jestem, no biję się.
Gdzie? Tu są, tu, no, tam gdzie ja jestem, tu są, tu jest ten.
No. Aha.
Niebiescy są.
Byli. <laughs>
No, mam bardzo będzie wiedział.
O, tam widzę jakiś kaptur wypadł. Może się przyda, bo niebieski jest, o ile mi wiadomo, ja nie mam niebieskiego, no. O, fajnie. Podróżnicy skórza... Podróżniczy skórzany kaptur. Weź go, weź go. Dobrze, ale tamtego nie musiałeś brać. Teraz weź złoto, to zniszcz go.
Idźcie w dół.
Jakieś kamienie, wszystko to jest. Ej, rusz się. Na dół? To ja wyjdę tędy.
Wciąż czekam.
Mhm. Tam chyba nie dasz rady. O, jedna skrzynia.
Nie.
A, wiedziałem, ona była przeklęta.
O, mam manuskrypt, jakby ktoś... A nie, bo już manuskryptów nie ma, tamto był ostatni przecież. No tak.
Dobra, schodzę do was. Dzień dobry, tu nic nie ma, prawda? No.
Spoko, wracamy.
Uuu, fajne. A nie, sierp. W sumie duże to jest, ale pewnie słabe. Poczekajcie, ja sobie tylko ubiorę, zobaczę. dwadzieścia trzy, zabicie potwora. O, więcej doświadczenia. Fajne. Why not? O Boże, to nie tak się robi, tak. A co to jest? O! Fajnie, dobra, możemy iść.
Teraz odejdź!
Ja wiem, że żałujesz, wiem.
Błąd. To moja wina.
<laughs> Takie, nara! Fu. Jednak to jest coś fajnego, ten skok. Cześć!
My ich jeszcze nie rozwaliliśmy. Dziwne.
Yy, na górę. Czekaj, ty jesteś mój.
No.
Potrzeba więcej czasu.
No, kubrak skupienia.
Zwłoki.
Nie, nie.
Złoto dały zwłoki. Co my tu mamy? U. Jeps, boom, bounce, bounce, jeps, bounce. Zwłoki. O, kolejny manuskrypt, którego nie będzie tak naprawdę, bo już się skończyły. Było tylko pięć, ile mi wiadomo, nie?
Mhm.
Więcej furii.
Dzieci to mnie. Nie ma uciekania, kurde. Gnójki.
I gdzie teraz idziemy, ty?
No, tam jeszcze nie byliśmy. Na samym dole.
Czekaj, tylko.
O!
Regały. No dobra, to zadajmy spokój, jeżeli to jest gdzieś tak na samym dole, gdzieś. Gdzie to jest?
A co mamy zrobić?
No, tam jest wyjście.
O mój, a to tam, tam musimy iść, o mój God. Dobra.
Dobra, ja się tepnę do bazy i wyjdę od góry. Jak chcecie, to idźcie sobie.
No ha, ha.
A my se pójdziemy.
Aha.
Przynajmniej ja, jak ja mogę se
No to ja se pójdę. A wy tam idźcie posprzedawać.
latać, co mi to tam. Ja nie idę do bazy, ja idę tak jak ty.
Gdzie ty niby jesteś?
No za tobą niedaleko, ty biegniesz szybko.
Czy za to masz jumpy?
No wiem, no ale te jumpy mają cooldowny piętnaście sekund, o ile mi wiadomo.
A?
Chyba. No, piętnaście sekund. Więc trochę mi zajmuje dojść do ciebie. Ale pojumpuję.
Hihi. Rozdeptałem córa.
Dobra, jestem już za tobą.
Wciąż czekam.
Coraz bliżej. Kiedyś się... O, cześć przeciwnicy. Nara przeciwnicy. Cześć zwłoki.
Dobra, Dyzio, chodź.
Idę.
Co, ty tam już wlazłeś?
Tak.
To ja też idę. Wait. Królewskie krypty.
No i już nie mam itemków.
O, to już królewskie krypty. Bounce, bounce, bounce.
Chodź, Dyzio.
No idę.
Tepasz się, a nie.
Odblokowaliśmy punkt jakby w razie W.
Ty się tepasz, chłopie.
Dobra, spokojnie, zaraz przyjdzie. On i tak ma większy level troszkę od nas, to trochę podgonimy.
Przecież mam taki sam.
Nie ma taki sam.
Ale nie o level, expa masz więcej.
A to będzie cutscenka.
O, cii, cii, lubię cutscenki.
No tu będzie scenka, tu będzie to.
Dobra, cichutko.
Ty spoilerujesz.
Niech śmierć uwolni cię od szaleństwa, Leoryku.
Chodź się tam góry zobaczymy.
To poczekajcie na mnie, lul.
O, dziennik Leoryka. Część pierwsza.
O, zginął. Idziecie sobie już? Idziecie. Jeps. Tu, dziennik. A, dziennik.
Właśnie przybyliśmy do Tristram i muszę rzec, że miejsce trochę mnie frasuje. To zaścianek, ale ze starożytną katedrą, która popada w ruinę.
Chodźcie, chłopaki.
To nie jest miejsce godne króla.
Już się.
Nie pojmuję, dlaczego Lazarus tak nalegał, aby tutaj właśnie znajdowała się nowa siedziba władzy.
Mmm, nalegał. O, ktoś tu wychodzi. <gasps> Straszny. Zły. No.
Dawajcie filary musimy.
Będź, dużo przeciwników. Bardzo. Cholera, wiele was. Giń się, złe potwory.
Dwa, pięć był samym. To jest fajne, ten skill, który teraz odblokowałem. To się nazywa Żniwa Dusz.
Za mało furii.
I to właśnie im więcej przeciwników złapiemy, tym więcej otrzymamy inteligencji. Za jednego dostajemy trzydzieści inteligencji więcej.
Ta?
Chyba, tak mi się wydaje. Przez to większe obrażenia są te magiczne i to jest właśnie super.
Ale to tylko z jakimś pewnie tam tym wchodzi ci. Z
Potrzeba więcej czasu.
Co?
jakimś kombem. Wombo combo. Ej, chodźcie jeszcze pozwiedzać, zioms.
No tam nic nie ma.
No tam ja miałem kapliczkę, jak grałem w singlu.
Wombo combo! Jeps! O, nie ma, nie ma, ja ci tu dam. O, podróżniczy skórzany kaptur, może lepszy od mojego, czekaj. Cię. O, to to samo, tylko ma jednego armora więcej. To fajnie w sumie.
No to weź.
Dobra, idziemy.
Jak tutaj zganguję.
U, otwarte.
Jebu dups, jeps, jeps, jeps. Co tu mamy? Bramę. I dziecko. Nie, nie dziecko, szkoda. O, o, tam jest przeciwnik.
Nie wiem, ci sobie inny.
Wciąż czekam.
Ale podskoczyłeś śmiesznie. Kościo, kościo. Zwłoki. E, dwa złota, nie warto się nawet wracać. Co my tu mamy? Uzdrawiająca studnia. Cześć, przeciwnicy. Czekajcie chwilkę. Zobaczę, co to jest to jeszcze, bo tego jeszcze nie używałem. A też mam rozerwanie już. Zatwierdź. Zobaczmy. Jakiś może fajniejszy.
Potrzeba więcej czasu.
Się okaże. Czekaj, zobaczmy to. Ale zaraz grzmotnę kogoś. Otwórzmy drzwi. Uuu, fajnie się otwierają.
Ale numer. Mówię ci, że to Skyrim jest. Tak samo w Skyrimie było krasnoludów.
Wow! Co to jest? Co za potęga, w ogóle ty to widziałeś? O, krypta króla szkieletów, zatwierdź. Um, idziesz, centruśku? Ludzie, słyszycie mnie? Dyziek, słyszysz mnie?
Tak, słyszę, słyszę, słyszę. Chyba go wywaliło. Albo awczy.
Ja mu... Ja mu dam.
Dobra, chłopaki, już jestem.
Okej.
O, lak, o, o, jesteśmy.
O, pokazówka, scenka.
Jaki lat?
Dobra, cichutka.
Ha, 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 ha.
No, nigdy mnie nie pokonasz, a nie, nie pokonasz. Ja nie umiem mówić.
Dobra.
No bo on mówi do każdego osobno. Ty mnie nigdy nie pokonasz i ty, i ty.
Gdzie wy? A, tam. G.
O nie!
Ludzie, co się dzieje?
Przywrócenie.
O, cześć przewróceni.
O nie, to! Ale numer.
Drzwi się otwarły.
No chodźcie chłopaki, bo tutaj będzie trudniej grało się teraz przeciwko niemu.
Dobra. Hello, boss!
To kogo koronę.
Jakie trudne. I co? No chodź.
Trudniej, bo będzie potężniejszy.
O, o.
Jak ja grałem z kolegą tutaj, to ciężko było.
Cześć. Zbierasz się.
Wybacz mi.
Uciekaj!
Uciekaj!
Teraz odejdź!
Mój błąd.
Teraz odejdź!
Przykro mi.
Uciekaj!
Moja.
Dobra, teraz masz deda, ziom.
I wystałem jego broń.
Nie odlatuję od mojego kopa, głupio.
Wciąż czekam.
Dlaczego na hita zabił moje psy?
A. Bo jest dobry. Wow, on mocno bije.
Nie, bo jest słabym.
Ty, on bardzo mocno bije.
Co on się na mnie wyżywa?
No co ty?
Ty, on mnie zabije zaraz.
To masz pota.
No miałem, ale użyłem już.
Fuck, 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 fuck.
No a zrobili, że potów nie trzeba już.
Uwaga, on się tepa.
Ale są na czas. Mają cooldowny.
No. No te szkielety nie są jakieś potężne, to szybciutko się... No i on wraca.
No bo on się tepa za jakiś czas.
No wiem. Masz, czekałem z tymi mocami na ciebie.
No lala.
Giń. O, piękna walka.
Uwaga, będzie skakał.
Tak jest, motherfucker. Fuck, ile ty mi życia zjechałeś. Ty, gnoju.
No dobra, będzie przysysał swoich ziomów. Wsysam dusza.
Nawalamy. Bo te...
By się podnosi jabłka. Czy to pomidory, czy to jest.
Telefon dzwoni. A to nie do mnie. To nie do mnie. Nawalamy. <laughs> W ogóle w tle leci. O mój Boże. To pewnie słychać.
Już pada, ja nie mogę. Boss taki wielki.
Ty no, nie był taki łatwy, no daj spokój, nawalamy w niego tyle czasu.
Nikt z nas nie padł, więc był łatwy.
Bounce, bounce, bounce.
Ślepy.
Gdzie on znikł? Tu jesteś. A, nie mogę go przyciągnąć. I bounce, motherfuckers!
I ty. O!
Tak jest, pełno itemów.
Ten. Legendarne rzeczy.
Pałka.
Znaczy te. Rzadkie.
Rozpadłeś się.
Ja znalazłem pałkę.
O!
Pierwsi kapłani Zakarum w Kurast obwołali Leoryka królem Khanduras wiele lat temu.
Co my tu mamy?
Był dobrym władcą aż do chwili, gdy podszepty Diablo doprowadziły go do obłędu. W końcu jego zaufany rycerz Lagdanan był zmuszony go zabić. Wtedy to sam Diablo wskrzesił Leoryka w postaci króla szkieletów, który został w końcu unicestwiony przez Aidana, syna monarchy.
O, fajnie. Ale dobra, chyba na tym skończymy dzisiejszy odcinek. Subskrybujcie, komentujcie.
To może chodźmy dalej jeszcze trochę.
No ale po co to skończę odcinek, ziom. Dobra.
No.
E, no i co? Trzymajcie się, pa pa!
Papa.
No, cześć.